Pani prezydent, w poprzednią sobotę brała pani udział w Marszu Równości, a w niedzielę brała udział pani w uroczystościach związanych ze zburzeniem Wielkiej Synagogi przez nazistów. Nazistów, którzy rządzili we wolnym mieście Gdańsku. Dlatego ja mam apel do pani, aby potępiła pani kult Wolnego Miasta Gdańska. Kult Wolnego Miasta Gdańska, jego kult, mit, który uprawia pani środowisko polityczne i jego akolici. Bo wolne miasto Gdańsk było miejscem, gdzie polskość była tępiona, a Polak poniżany. Miejsce, gdzie nazistowska władza tego miasta chciała Polaków wyniszczyć. To w okresie świetności Wolnego Miasta Gdańska dochodziło do eskalacji antysemityzmu i zburzenia Wielkiej Synagogi. W tym też czasie homoseksualizm był przestępstwem, o czym można było przeczytać niedawno w Gazecie Wyborczej. Jeżeli nie zrobi pani tego ze względu na Polskę i Polaków, to ja mam prośbę, żeby pani to zrobiła chociaż ze względu na środowisko homoseksualne, któremu pani patronuje. Niech pani potępi kult Wolnego Miasta Gdańska.